Przed nami najbardziej metalowa jaszczurka w świecie zwierząt. Moloch straszliwy. Co czyni tą jaszczurkę taką straszliwą? No chyba to, że ma na sobie kolce. Te kolce bardzo ostre, no ponoć tak ostre, że można nawet przebić sobie skórę. Moloch straszliwy używa ich oczywiście do obrony. Ma tych mechanizmów obronnych bardzo dużo, bo jest niewielki, ma 15-20 cm. Pierwszym jego mechanizmem obronnym jest sztuczna głowa. Za zwykłą głową mamy taki bąbelek i to jest jego sztuczna głowa. Jeżeli coś mu zagraża, no to on ją wystawia, można powiedzieć, i wtedy drapieżnik tą sztuczną głowę łapie. Molochy mają taki śmieszny sposób chodzenia, kołyszą się w taki sposób, jakby były jakimś po prostu liściem, który gdzieś tam na wietrze jest potrząsany. To też sprawia, że po prostu są mniej widoczne. Myślę, że najbardziej odjechaną umiejętnością tych jaszczurek jest to, że potrafią pić przez stopy. Ich skóra działa trochę jak gąbka i jeżeli wejdą na przykład w kałużę, no to siecią takich kanalików, które mają w łuskach na swoim ciele, potrafią tą wodę transportować do pyszczka. Jeszcze dodatkowo ruszają mięśniami tutaj żuchwy, no i dzięki temu ta woda trafia im prosto do buzi. Przyznam, że to jest jedna z moich ulubionych jaszczurek. Naprawdę niesamowite, jak ewolucja przygotowała go do życia.